VIDARON, ekspert w ochronie i dekoracji drewna. Lazura ochronno-dekoracyjna VIDARON to wysokiej jakości wyrób, który impregnuje, chroni i dekoruje drewno. Lazura zawiera Teflon Surface Protector i gwarantuje 6-letnią ochronę malowanego drewna. Łączy korzyści cienkowarstwowych i grubowarstwowych wyrobów, takich jak impregnaty i lakierobejce. Przenika w głąb drewna i tworzy na powierzchni zamknięty film ochronny. Skutecznie i długookresowo zabezpiecza drewno przed grzybami powodującymi siniznę, działaniem trudnych warunków atmosferycznych, w tym wody, wilgoci i promieniowania UV. Dzięki zawartości Teflon Surface Protector lazura chroni drewno przed wnikaniem wilgoci, powodując szybsze spływanie wody z powierzchni oraz zabezpiecza przed wypłukiwaniem substancji ochronnych. Tworzy transparentne i elastyczne powłoki o satynowym połysku podkreślające rysunek słojów drewna. Przed rozpoczęciem malowania należy zapoznać się z zaleceniami producenta dotyczącymi stosowania produktu, przygotować niezbędne narzędzia oraz odpowiednio zabezpieczyć miejsce pracy. Przygotowanie podłoża. Powierzchnie przeznaczone do malowania powinny być gładkie, suche i wolne od zanieczyszczeń. Miejsca zażywiczone i zatłuszczone należy przemyć benzyną ekstrakcyjną i wysuszyć. Przed malowaniem powierzchnię drewna należy wygładzić papierem ściernym. Ziarnistość papieru dobieramy do stopnia nierówności podłoża. Wykonując szlifowanie, pamiętamy o trudno dostępnych miejscach, tak aby cały element był równomiernie przygotowany do malowania. Miejsca mocniej wypolerowane dadzą w efekcie jaśniejszą barwę lazury, a bardziej szorstkie uwydatnią ciemniejszą barwę. Przeszlifowaną powierzchnię oczyszczamy z pyłu, odkurzając. Aplikacja pierwszej warstwy lazury VIDARON. Przed malowaniem należy starannie wymieszać produkt. Malowanie wykonujemy pędzlem lub tamponem. Wybór metody aplikacji uzależniony jest od kształtu przedmiotu, który będzie malowany. Wybierając metodę tamponowania należy pamiętać, że uzyskana w ten sposób powłoka jest cieńsza od powłoki nakładanej pędzlem. Dlatego niezbędne jest nałożenie nieco grubszej warstwy wyrobu. Zaletą tej metody jest równomierne nałożenie produktu oraz uzyskanie gładszej powłoki, zwłaszcza w trudno dostępnych miejscach. W przypadku aplikacji pędzlem stosujemy pędzle do wyrobów rozpuszczalnikowych. Jeśli malujemy pędzlem uniwersalnym, przed przystąpieniem do pracy zaleca się przeszlifować włosie drobnoziarnistym papierem ściernym. Czynność ta zmiękcza końcówki pędzla i usuwa luźne włosie. Lazurę nanosimy starannie i równomiernie. Po upływie około 1 minuty od nałożenia wyrobu należy go dodatkowo rozetrzeć półsuchym pędzlem wzdłuż słojów drewna. W ten sposób zapewnimy jego równe nałożenie.
Łączenie poszczególnych fragmentów malowanego przedmiotu należy wykonywać na mokro w czasie do 5 minut. Pomalowany element pozostawiamy do wyschnięcia na około 12 godzin. Aplikacja drugiej warstwy lazury VIDARON. Koniecznym zabiegiem przed nałożeniem kolejnej warstwy jest szlifowanie międzywarstwowe, które wykonujemy po zupełnym wyschnięciu pierwszej warstwy. Szlifowanie wykonujemy papierem ściernym o gradacji 320. Dzięki temu wygładzamy podniesione włosy drewna i uzyskujemy idealnie gładką powierzchnię. Przeszlifowaną powierzchnię oczyszczamy z pyłu, odkurzając. Drugą warstwę wyrobu nanosimy równomiernie na całą powierzchnię, pamiętając o rozcieraniu półsuchym pędzlem. Zaletą produktu jest możliwość dokonywania wszelkich korekt i poprawek, nawet na lekko podeschniętej powłoce. Doskonała rozlewność i długi czas pracy lazury pozwala na uzyskanie głębi koloru i wydobycie naturalnej faktury drewna. Czas schnięcia drugiej warstwy wynosi maksymalnie 12 godzin. Ostatnim etapem prac jest dokładne umycie i osuszenie narzędzi. Do mycia narzędzi należy użyć rozcieńczalnika do wyrobów olejno-ftalowych. Dokładnie płuczemy pędzel, następnie osuszamy i odwirowujemy.